Cześć! Dzisiaj przygotowałam dla Ciebie stylizację, która świetnie nada się na zbliżające się Boże Narodzenie. Jest to stylizacja monochromatyczna. Czym jest stylizacja monochromatyczna? Jest to wybór jednego koloru, na przykład rodziny różu i kilka ich odcieni zastosowanych w stylizacji. Nie myl stylizacji monochromatycznej ze stylizacją, ze stylizacją total looku. Dlaczego ta jest monochromatyczna? Owszem, mamy tutaj bardzo podobne odcienie, ale jest to burgund i mm, na przykład tutaj mamy burgund, który jest chłodny, nasycony, tutaj mamy już troszeczkę ciemniejszy, a buty są już w ogóle w ciemniejszym odcieniu burgundu. Musisz wiedzieć, że nazwa koloru, na przykład róż mm, pudrowy, to nie jest tak naprawdę tylko jeden odcień, ponieważ róż pudrowy może być zarówno jaśniejszy, jak i ciemniejszy. Tak samo dzieje się na przykład właśnie z kolorem burgundu. Jeśli nie wiesz, jak łączyć kolory, chciałabyś się nauczyć tworzyć stylizacje monochromatyczne czy też total looki, to koniecznie zdecyduj się na mój autorski kurs Jak łączyć kolory.